Znowu Dipsa totalnie nie mają. To znowu.
Nie no, bez kitu. Jak wyłączymy Caitlyn, to... No, ciężko.
Ewentualnie Sylasa, bo może ten Sylas się nafiduje bardzo mocno.
Hmm? Co mówiłeś, Michał?
Nie, wydaje mi się, że nawet jak Ornn próbuje inicjować z Rammusem, to nawet jak się Tristana czy jakaś inna Vex u nas nafiduje, to i tak nie dostaną one-shota. A czemu u niego była pokazana ranga, a u nas nie jest?
Ja będę miał koronkę. No bo wybrał sobie.
Możesz sobie wybrać ramkę tego zalewu albo ten.
Tak.
Aha, dobra.
Bo to nie jest Michał Ranka, bo tu możesz wybrać, co się pokazuje.
Ja chyba koronkę będę składał.
Mhm. Ja tu buduję Sunfire, no w sumie ten sam Nunu, co widzieliśmy wcześniej, nie? To samo buduję praktycznie. Raczej nie wydaje mi się, że tutaj czymś innym zaskoczę. Chyba że full A P, ale z Phase Rushem to byłoby słabo. <laughs> Będzie solo queue po flashu? Tak, będzie solo queue, ale widzowie, teraz stricte się skupię na meczu, także życzę powodzonka. Ja mam Oracle, to mogę ten zniszczyć tego warda. Weź sobie tam Tristana. Zawsze złoto.
Pierwszy level, drugi level już miał szybciej.
Kurwa.
No, to odmieni losy walki na bocie. No będziecie...
Nie trafiłem mantra.
No a będziecie mieli hard matchup, jeśli o to chodzi. Wy w ogóle wygrywacie na nich w jakimkolwiek etapie, czy nie?
Co? Po trzynastym levelu mam więcej zasięgu od nich.
No zależy, jak złapiemy.
<laughs> No do...
Jak złapiemy Caitlyn, to na pewno.
Dobra, rozumiem. Zakładam, że Rammus też zaczął od Reda, bo w sumie jak on wychodził od mojego blue, to, to po kolei wszystko mógł robić.
A,
Więc jak coś, to uwaga na topside standardowo, jak co gierkę.
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
<laughs>
Ale wizję postawił dla zabezpieczenia.
To i tak mnie uratuje. Jak ja zobaczę kanonka, jak ja zobaczę kanonka, no to co mam zrobić?
No w sumie tak. Rozumiem.
Flash Q po miniona i potem umierasz.
Nie mam.
Szybszy recall tak zwany.
Rammus na blue.
Ekstremalnie szybki.
Rammus jest tutaj. Uważaj, jak coś. Idę na drugiego żuka na instancie, jak coś.
Czy on wrócił?
Rammus na żabę wrócił, wiesz?
A.
Robił takie kółko, myślał sobie, że pójdzie na mida, ale wycofał się.
Nice.
Ja mogę wziąć żuka i od razu na instancie na kuli lecieć na tego. Na bota. Tylko powiedzcie, czy chcecie ganka, czy też nie, nie do końca.
Chętnie, chętnie.
Mamy radę, jak przyjdziesz.
Oni mają raczej wizję, ale mogę spróbować.
To...
Dobra, wlatuję. Oni mnie widzą jak coś. Brauma, co?
No.
Nie no, Caitlyn.
Chociaż... Nie no, splitujemy damage bardzo.
Mhm. A jest się zablokował, ty. Macie go?
Dobra, zabijesz go, nie Oskar?
A.
Super.
Możemy dive'ować, co?
Okej.
Ja mogę tego. Uleczę się.
Wyszło git, dobrze Pełka.
Nice, nice, wyszło gites.
Aha, diamencik.
Nie wiem, czy Rammus nie flash, no na pewno ten. Sylas bez flasha Ignite'a.
Dobra.
No, wróciło się.
Jakby Nasus mógł tak kupywać itemy jak Ornn, ja pierdzielę, ale ta gra postać, postać byłaby fajna.
<laughs> Albo niezbalansowane.
Co ty robisz?
No, nie padniesz, Michał? Dobra, git.
Żyję.
Rammus do bota.
Żyję, żyję, żyję. Macie miniony? Dobra, git.
No.
No, no, no.
Uwaga na Rammusa właśnie.
Dobra, żyję, żyję, żyję. No nie złapię mnie, chill.
Tego.
Jestem fine.
Przyspieszyłem się.
Tak, dzięki. Dzięki, Patryku.
Nie musiałem, nie wiem, czy byś musiał flashować, bo nie mów.
Nie, nie, musiałbym, bo jak on by mi taunt odpalił, to od razu turret mi zbija agro. Ja bym padł od samego siebie, tak jakby.
No.
Więc wolę przeflashować i mieć spokój. Poza tym tą mechanikę znam od dwóch tysięcy gier.
To ma sens.
Witam Jechana, proszę pana. Cześć Tomek. Gramy sobie Clasha dwa zero jak na razie, to jest trzecia gierka.
Ale on mnie bije. Nie lubię go.
To Or Orna? No nie, nieładnie się zachował w twoim kierunku.
Ej no!
Rip.
A żyjesz.
A. Czemu on z auta atakował miniona?
Nie wiem, przestraszył się.
Więc kolejny jakiś ornautysta. Wczoraj też taki był.
<laughs> Co?
Dobra, idę.
Erkę zarąbał w drugą stronę.
Pamiętacie? <laughs>
<laughs> Ej, Kate, Kate jest sama, Kate jest sama. Braum schodzi, Braum schodzi.
Aj, proszę, Helka.
Ej, ja, ja inicjuję tu od razu. Inicjuję.
Mnie tam nie ma, jesteś się... Ale dacie radę.
Sami, sami jesteśmy. Braum dopiero co dochodzi.
Tam jest na breaku dopiero.
Tankuję.
Dobra, zajebiście. Good job.
No, kurczę.
Nice. Super. Drake'a możemy kolować.
Co on robi?
Dobra, ja biorę Q Smite i raczej to powinienem zdobyć.
Dobra, on jest rip, kurwa. Wkurwiłeś mnie.
Nie wiem, gdzie jest Rammus, więc jak coś to tam spodziewaj się go na topie.
Spoko, ja już go zabijam. Nie wiem się. Tak mnie pompuje.
Nice.
Chodźcie może na bota.
Nice.
Oni się chyba nie spodziewają.
Tak, wizję wyczyściliśmy. O kurde, śniegawy nie mam teraz. Jeszcze dwanaście sekund. Ja jestem tu w razie czego to... Nie wiem, czy ta wizja teraz postawili, czy wcześniej to było. Chodzi o tego pinka.
Nie wiem, mogę to zbić. Mogę podbejtować i zbić to.
Dobra, okej. Dobra. Ja tu stoję za ścianą, ale czego. Okej, gites. O, kto to streamuje, ty? Wjeżdż, wjeżdżam w sumie.
Dobra.
Ej, wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam. Kate, co? Kate. No dobra, Braum, Braum, Braum.
Tak.
First target. Super.
Kurwa, I'm dead.
Możemy, możemy dive'ować ją jeszcze nawet.
Dobra,
I'm dead, I'm dead, I'm dead.
Ja się tylko healnę jak coś.
nie ma Sylasa. Sylas może do bota.
Mhm.
No to przeknie jak pójdzie do bota.
No, Rammus na topie jest, Sylas na tym. Dobra, git.
Chcesz mi tutaj lidować? No nie wiem, czy to dobre, Michał.
O kurde, ty.
O kurwa.
No to my bad.
No, tragedia.
Poleciałem, sorry, poleciałem w kulki. Disco Nunu też musiał wystąpić w meczu, także sorry.
Dobrze, o. Lecimy, lecimy. No i chuj.
O kurwa.
Masz erę?
Dobra, jest git.
Żyjesz?
Ja mam tarczę dodam, tak gdzie kiedyś.
Tak.
Dobra, git.
A, nieważne. Chociaż nie, ja nie cofam.
Jestem w stanie tu jeszcze wlecieć, nie?
Chce lasa, czy co? Patrz, bo on se tu...
Mm.
Pa, pewno, nie?
O kurde, ty.
Przeskoczył przez ścianę.
No, no przeskoczy. Ja myśl, myślałem nad Braumem, patrz.
A,
Patrz tego Brauma.
dobra.
Ten Braum nie ma nic raczej.
Masz...
Lecę, lecę.
Małpka szuwarek.
Bez, bez flasha jest. Weź się.
Dobra.
Nice.
A, sorry. A tu autos.
Nie, dobra, dobra. Dobrze, dobrze, jest okej. Kill to kill. Spodziewaj się Rammusa, uważaj, uważaj, uważaj. Heralda zrobił, słyszałeś komunikat.
To jest Sylas.
Ej, mogę podejść od razu.
S S Sylas. Sylas.
Mogę na instancie podejść.
Dawaj go.
Wjeżdżam. Tylko na maksa mogę z tego. On gdzieś tutaj musi być.
Jestem.
Ej, to jest.
O.
Sylas do bota.
Bijesz go?
Nie, nie.
Tylko postawię.
Wizję miał po prostu.
Wezmę sobie staczka, pozwól.
No tak, tak, tak. <laughs> A czemu Ghost odpala? <laughs> No nie, no nie mogę.
No nie mam czasu na głupoty. Jak widzę freestacka, to mi się odpala w główce tylko jeden przycisk.
No to... Oni próbują Drake'a tak jakby wydefować kwestię wizji.
Ej, ja bym się wpierdolił w tą Caitlyn, tak szczerze.
Nie wiem, czy damy radę.
Mimo raczej, no Rammusa tam mieliście przed sekundą, więc...
Jest.
Rammus bot.
Jest Rammus.
Uciekamy, uciekamy, no.
No, Rammus, Rammus. Ale Sylas w ogóle odpuścił tego trade'a to. W sensie plate'y tylko zdobywa. Ten Rammus nic totalnie...
Mam flash za chwilkę. A, nie zdążę. O, nice, ale i tak padnę.
Mhm.
Mm.
Sorry.
Nie no.
Eee.
Idzie na smoka Rammus razem z ekipą.
Dobra. Ja to mogę w sumie spróbować...
I Sylas też schodzi.
Ja mogę to spróbować zabrać.
Sylas.
Masz flash, kurwa.
Oni o mnie nie wiedzą. Nie wiedzą o mnie.
Ja tam mogę wbić z
To ja
Poświęcać się?
ultem.
zaryzykować ten.
Mogę spróbować.
Nice. O kurwa, będzie combo. Nie, dobra, nieważne.
Mam to?
Nice, ale... O kurwa, to close.
Nie mam jak, nie mam jak.
No.
Przeżyję to chyba, chociaż kurde. A dobra, Drake'a wziąłem. Nie jest tak źle. Jedyne co to tylko trzeba teraz przytyrać tą Kate, bo... Bo mówię, jak Kate stracą, to oni Deepsa już totalnie nie mają. A mają Heralda coś, czy nie? Nie, nie.
A na Rammus był też na topie, czy nie?
Tak, Rammus był na topie.
Dobra, już się cofnę.
Teraz nam idzie jest. Ja mogę do was podchodzić, tylko nie wiem, czy oni tu wizji gdzieś nie mają.
Taka...
Hmm. Nie, nie mają tu wizji teoretycznie. Mogę śniegawę taką losową odpalić.
O kur...
Bez erki.
Chodzą do...
Jezu, myślałem, że to Rammus.
Masz shielda coś?
Rammus na bota jedzie.
Oj, szko...
No, ale może zdążymy, nie? No dobra.
Kurde, brakło trochę.
Rammus.
O kurwa.
Oj, dobra, biegnę tam. On nic nie zrobi, nic nie zrobi totalnie. Ma Kate obok, możemy go skontrować, on bez inicjacji jest teraz.
A. Dobra, nice.
Fle, tepek, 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 cofka, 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 to jest Orn.
Tak, tak, tak. Mm.
Ja tam idę z Erką.
Dobra, nice. Tylko nie przy ścianie. Dobra, git. A ty masz, a dobra, ty Vex jest na plecach.
Mogę lecieć tutaj.
To ja nie wiedziałem.
O kurde.
To mów, to mów takie rzeczy jak coś.
Tankuję jeszcze jedno. Już, już nie, już nie.
Dobra.
Super. Dobra, no to plan jest teraz taki, no. Może słapniecie, czy nie?
No, można. Zaraz jak już wzięliśmy turet. To chodź Oskar mi.
Wydaje mi się, że... Bo ja pod Heralda próbuję zaraz zagrać, no chyba że Rammus to będzie próbował robić.
Tak, idę.
Rammus jest na blue.
Wszystko.
No, to w sensie mówię, że zaraz tam będzie wszedł.
Dobra. Żyjesz?
Uciekaj tu do góry.
Uciekaj, uciekaj cały czas. On jest bez zerki ten Rammus, bo przed chwilą używał. Zastanawiam się, czy Tristana teraz może Reda zabrać, ale... Ej, biegnę, biegnę tutaj.
Uwaga.
Ja mogę śniegawą odpalić się.
Jest o.
Tak na instancie. Dobra.
Flash, dobra.
Okej, okej. Ja idę po Heralda.
Tu puszy, tracimy wieżę na bocie jak coś.
Tak, ale możemy pusznąć dwie, jeżeli zdobędę Heralda i pójdziemy na topa wszyscy razem.
No.
Chociaż Drake'a, Drake jest za czterdzieści, a to jest...
Tu.
Chociaż cholera, Ocean.
Ja idę bota odpuszować. Uwaga tutaj.
Orn idzie. Chodź do nas tym Nasusem może.
No
No,
Ja mam...
co, będzie pięć na pięć.
dajcie radę.
Mam to?
Dobra. I co?
Cofka, nie, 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 nie szukajmy, nie szukajmy.
Nie bijemy się, bijemy.
Proponuję reset i od razu na Drake'a lecieć, bo oni teraz to zrobią.
Wezmę sobie radę.
Ale nie zdążymy.
To wiecie co, to dobra, to jak odpuszczamy Drake'a, to ja odpalę Heralda z tym i z Nasusem spuszujemy topa. Jamy w nią aż tak?
No robią to.
A, nie idę na smok.
Aż aż tak?
Możecie puszować, no oni robią Drake'a. Zajebiście. No i puszujcie sobie.
No dobra.
Ej, chodź może Pełka.
Ja możemy na... Jezus Maria, aha, dobra.
Właśnie, co ja chyba spróbuję zestealować ten zerki.
No, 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 no.
Jezus Maria.
Przeszkodźmy, chodźmy im. Oni są we dwójkę tylko.
A, jestem tu.
Tak, tak, tak. Sylas mnie goni z tym.
Bijamy?
Brałem, z Braumem.
Ramusa, Ramusa. Żeby nie wziął Drake'a. No i zajebiście.
Ja mam.
No i git.
Da, super, nice.
Chodź.
Jak profesjonalnie Q wydodżowałem Brauma.
Proste.
Kurwa.
Wow.
No.
Profesjonalne zdożywanie Q, ale że serio?
Kiedy na L C S się zapisujesz?
Ale że kliknę, ale że kliknąłeś myszką, czy spaliłeś flesza?
Ty.
A, myszką.
<laughs>
No. Ale powiem ci, no kurwa, ziomek był mi przed mordą i nie trafił Q, bo zrobiłem sidestep.
Dobra, dobra. <laughs>
Poślizgnął się, co nie?
Moonwalka zarąbał. <laughs> Ej, Rammus jest po prawej.
Rammus?
Ja ma...
Ale on chyba uciekł, za szybki jest. No?
O. Mam, Ram mam Rammusa.
Braum?
No idę do ciebie.
Mam Ramusika
Na Rammus.
Ty nas wiesz, bo straszny shutdown.
bez tego. On nie ma Q, nie ma kompletnie Q. Flash, flash poleciał.
Flash.
Flash i R K.
Dobra, uj.
R K, flash.
No widzę, widzę.
O, tu wizja jest. Możecie mnie coverować w sumie. E. Dobra. Chodź Tristana, chodź tutaj.
Idę, idę, idę.
Ja tu dużo żyję, ale no. Ja przeżyję to? Przeżyję, plus. Żyję, żyję, żyję. Jestem fajn.
Zdążyłem za nim kliknąć.
Dobra, spoko. I tak.
Sylas na plecach, Sylas plecy.
Mhm.
Dobra, zabijmy ją szybko.
Dobra, spoko, spoko. Nice.
Nice.
Zajebiście.
Yeah!
Zajebioza. Możemy nawet go dajwować jeszcze.
Opęta. Ucieka mi.
Penta?
No.
No.
O kurde, go! Nie no, nie możemy. Go.
Jeszcze będą slowa. cztery sekundy.
Zostawcie.
No to zostawcie i zastealował. <laughs>
Zostawcie i wziął!
To mantra, to mantra.
Tak.
Zostawcie dla Perego, co nie?
No zostawcie, re zostawcie reporta chyba.
Zostawcie dla...
Najwyżej.
<laughs> Ale to nie wiem, ile jest to mantra.
Dobra, to i cofka.
To ma-
Cofka, cofka, cofka.
To za mało masz obrażeń, sorry.
Mam wrażenie, że te ganki bardzo dużo dały w early, bo teraz Tristana to klika wszystko, co chce.
To, że...
Możemy Brauma wyłapać tak solo, nie wiem, co on robi. Albo pali flasha, albo umiera chłop. O, Sylas? Sylas? Dobra, bez flasha jest.
No uwaga, to są wszyscy, to jest fifty.
Mhm, spoko, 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 spoko. Ładuję erkę. Dobra, już dwóch nie żyje. Możemy na Shora robić ewentualnie tego Drake'a, o którym mówicie.
Nie, nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Reda możemy zabrać, Drake'a możemy zdobyć, możemy wszystko zrobić tak naprawdę. Dobra, i chodźmy teraz tego Drake'a. Ja mam smite'a akurat idealnie. On tu widział pentę bez kitu. Dobra, nice.
To naszą?
Możemy od razu, od razu. Jak oni tam w bazie, w bazie stoją, to zanim tam zromują czy coś.
A, chodź, ale ja potrzebuję bazę, no.
Możemy też zrobić myk, że się skampimy, ale musimy mieć pewność, że wizji tu nie mają. No to wizji nie... Ej, dawać kampa, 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 kampa.
Idę.
No raki będziemy widzieć.
Dawaj.
Dawać, go. Brauma najpierw. Dobra, albo Ramusika. Gites. Jak coś...
Mogę wejść.
Fa co? Co on zrobił?
No wszedł sobie.
Kurde, sorry, że kogoś nie skowerowałem.
No trudno.
Ja mam to...
Kończymy?
No, kończymy. Już nie ma sensu tego robić. Baza mi się puszuje już nawet.
Botem możecie skończyć.
No tak, tak, tak. Idziecie? Chodźcie.
Kurwa.
Dobra.
Nie wiem, ten tier dwa to coś się zepsuło.
Tier cztery nam gorzej idzie, co nie?
Tier dwa, normalnie. No G G w sumie. Dawać dwadzieścia. Dawaj dwadzieścia.
No, pozdro. <laughs>
Powiem wam, że ten finał to był łatwiejszy niż dwie poprzednie gry.
Naprawdę,
No tak.
Chyba ulta w tej grze użyłem może dwa razy.
no total.
I to chyba na bocie.
Dobra, G G.
<laughs> Bez kitu.
Boże, dwa, trzy, dwadzieścia. <laughs> Ale mówiłem, że Rammus będzie beznadziejny w ten, w ten team totalnie. Nic nie zrobi, a poza tym mówię, ich Caitlinka czy Sylas to posysali tak naprawdę. Oni mieli jakiś damage w ogóle?
No jakiś tam mieli.
No, puchar.
Takim uratował.
No co ty?
Może teraz dostaniemy puchar.
Może.
Może.
Ej.
Puchar?
Może.
No co ty, nie ma.
No to.
No i
Znowu nie ma pucharu.
Po chuj nam jakiś puchar.
Dawaj, dawaj opening od razu.
Na co nam jakiś puchar, co nie? O, no tier trzy wskoczyłem.
Oh yeah.
dopiero?
No.
Blood Moon Kennen. O kurde, o. Dobra skórka mi dropła.
O!
O tak.
Miałeś go, no.
<chuckles>
Dobra widzowie, także G G W P. I co tu mogę powiedzieć? No zaraz zresetuję streamka, żeby był normalny delay. Ale kurde, wygrane trzy gierki z rzędu na instancie. Łatwiutko.